Zadanie helikopter, gdzie dla danej nieparzystej liczby naturalnej n mieliśmy wypisać z literek H lądowisko dla helikoptera. I czym jest to lądowisko? Jest to taki obrazek składający się z liter, który ma szerokość n znaków oraz długość też n znaków. Pierwsza kolumna oraz n-ta kolumna wypełnione są literkami H i cały środkowy wiersz wypełniony jest literkami H. Aby rozwiązać to zadanie, należało sobie zaprogramować pętlę. Pierwsza pętla przechodziła nam wierszami od 1 do n. W każdej takiej pętli, w każdym przebiegu pętli musieliśmy wywołać wewnętrzną pętlę, która najpierw wypisze nam jeden znaczek H, następnie n-2 spacje i też znaczek H. I tak robimy dla wszystkich wierszy, przy czym musimy tylko zrobić instrukcję warunkową dla wiersza równego dokładnie n plus 1 przez 2. Tak? Dla liczby n równej 5 będzie to trzeci wiersz. Dla trzeciego wiersza musimy wypisać dokładnie n literek H. I po wypisaniu każdego takiego wiersza musimy wypisać jeszcze znak nowej linii. I w ten sposób na ekranie wyświetli nam się wspaniałe lądowisko dla helikoptera. Dziękuję.